Wolałabym, żebyś zbrzydł. Wolałabym, żebyś zbrzydł, to by uczyniło męczeństwo świętej Margaret bardziej znośnym, ale nic z tego. Od kiedy pijesz, wyglądasz jeszcze lepiej, masz ten dystans. Jakbyś grał, nie przejmując się wynikiem meczu i teraz, kiedy przegrałeś, to znaczy nie przegrałeś, tylko przestałeś grać. Masz ten szczególny wdzięk. Wdzięk przegranego. Jesteś taki cool, taki, taki nie do wytrzymania. Cool!
Dajesz mu rozkosz w łóżku, czy nie?
A dlaczego nie zapytasz go, czy, czy on daje mi rozkosz w łóżku?
Bo wiem.
Ale to działa w obie strony.
No coś tu jest nie tak. Nie masz dzieci, a mój syn pije. Gdy małżeństwo wpada na mieliznę, to mielizna jest tu. Zawsze tu.
Stul pysk! Wyrzucę was z Cooperem z tego pokoju obok. Jasne? Nie wasz zasrany interes, co tu się dzieje między Brickiem i Maggie w nocy. Podsłuchujecie jak para pieprzonych klawiszów. A potem składacie raporty dużej mamie, a ona przychodzi do mnie i mi dupę truje, rozumiesz? Że tośmo, tamto, wamto, co tu się niby dzieje w nocy między Brickiem i Maggie. Nienawidzę szpiegowania i donosów, rozumiesz? Żygać mi się chce od tego. Ja wyrzucę was z Cooperem z tego pokoju obok. Zaraz! To jest mój torcik.
Myśmy tworzyli ze Skipperem prawdziwą, czystą przyjaźń.
Wiem.
Tak, czasami położył mi rękę na ramieniu, albo jak spaliśmy razem na wyjazdach w hotelach, wyciągaliśmy rękę, żeby się pożegnać.
Tak raz nikt, nikt nie mówi, że to nienormalne. No.
Błąd. Było czyste, dlatego było nienormalne.
Tak? Aha, no to w takim razie dlaczego Skipper się załapał, co?
Ja zawsze kochałem tatę na swój własny, dyskretny sposób. Ja, ja nigdy się z tym nie afiszowałem i wiem, wiem, że tato też mnie lubił i no i też raczej dyskretnie, znaczy, że też nigdy się z tym nie afiszował. Dziękuję. Mamo, przecież to jasne, że mój układ z tatą jest inny niż Bricka.
Tylko bogatych i dobrze sytuowanych stać na przestrzeganie moralnych praw i zasad. Mnie nigdy nie było na to stać. Ale musisz przyznać, że jestem szczera, tak? Urodzona w biedzie, wychowana w biedzie, umrze w biedzie, chyba że zdążę coś wyszarpnąć od dużego taty, zanim on umrze na raka.
Ja się domagam elementarnej przyzwoitości i sprawiedliwości. Ja, ja powiem ci prawdę. Mamo, ja miałem do taty żal, że faworyzował Bricka właściwie zawsze, odkąd Brick się urodził i że traktował mnie jak coś, na co nawet nie warto splunąć.
A czasem nawet jeszcze gorzej.
Zabieraj te papierzyska tam, gdzie były i schowaj i nie pokazuj mi nawet koperty, w której to trzymasz. Czy wypowiadam się jasno? Baza, szkic, plan wstępny. Nie, no co tata mówi, kiedy go coś brzydzi?
Kiedy go coś brzydzi, tata mówi chuj tam.
Mówię do was jak duży tata. Chuj tam.